Witam Cię bardzo serdecznie. Jestem właśnie po szkoleniu, po warsztacie Zaprezentuj się. Ten warsztat tak naprawdę miał na celu zaprezentowanie nam tego, w jaki sposób należy efektywnie i skutecznie występować, w jaki sposób przedstawiać się przed publiką. Jeżeli prowadzisz jakiekolwiek szkolenia, prowadzisz wystąpienia, to tego typu warsztat pomoże Ci zdobyć wiedzę, ale praktyczną wiedzę, jak możesz właśnie użyć tych wszystkich narzędzi, żebyś został dobrze odebrany przez Twojego słuchacza, Twojego rozmówcę, w taki sposób, aby on wyszedł ze spotkania z wartościową wiedzą, z wiedzą, która, którą będzie mógł zastosować. Na stronie, która za mną, Zaprezentuj się, znajdziesz więcej szczegółów na temat tego typu wydarzeń. W najbliższym roku takich wydarzeń w Polsce prawdopodobnie będzie jeszcze kilka, a ja teraz chciałbym Cię, e, chciałbym przedstawić wyjątkowego człowieka, osobę, która jest wykładowcą akademickim, osobę, która ma ogromne sukcesy, przede wszystkim jest mówcą, mówcą, który potrafi robić to z sercem. Chciałbym Alicję Lizurej zapytać, dlaczego warto w takich warsztatach wziąć udział i komu tak naprawdę Alicja takie warsztaty poleca. Alicja, powiedz proszę naszym rozmówcom właśnie komu i dlaczego taki warsztat poleca.
Kto z Was się komunikuje? Myślę, że każdy. Nawet ci, którzy używają języka migowego. Każdy z nas za pomocą mowy przekazuje informacje.
Mhm.
Dlatego bardzo ważne jest, żeby robić to skutecznie, żeby to, co chcemy przekazać, ktoś właśnie odebrał.
Mhm.
I jeżeli właśnie macie poczucie, że nie do końca wasz komunikat jest zrozumiany, że nie ma efektu, bo na przykład pracujecie i macie jakieś polecenia, usługi, produkty i to nie za bardzo jest satysfakcjonujące, to warto zainwestować właśnie w taki warsztat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nauczycie się nie tylko jak występować publicznie, jak przemawiać.
Tak.
To już jest dalszy etap. Nauczycie się przede wszystkim tego, jak dobrze się komunikować, jak się nie stresować, jak wyjść na eksperta, jak profesjonalnie przekazywać wiedzę i umiejętności.
Mhm.
A na dalszym etapie trening z zakresu prezentacji. Czyli wszystko to, co powoduje, że teraz zupełnie spontanicznie sobie konwersujemy, że wychodząc nawet przed czterysta osób, ja nie czuję stresu.
Mhm. Mhm.
Ja inter-, jestem w interakcji z grupą i nie mam poczucia, że mam jakieś ściśnięte gardło, że mam pustkę w głowie, czy cokolwiek złego się ze mną dzieje.
Tak. Mhm. Mhm.
Poza tym efekt. Mogę przekazać informacje, mogę ludzi poruszyć, mogę sprawić, że coś zadziałają, że coś z tym zrobią. Będzie Inspiracja. Mam nadzieję na Festiwal Inspiracji jeszcze więcej będzie tego.
Mhm. Właśnie, a propos Festiwalu Inspiracji. Słyszałem dzisiaj, że Festiwal Inspiracji będzie trzynastego czternastego marzec tego roku w Krakowie.
Tak.
I osobą, która to właściwie organizuje, jesteś ty, jest Jerzy Ziętkowski, jest kilku trenerów. Więc zachęcamy cię do tego, abyś też trzynastego czternastego właśnie marca wziął udział w Festiwalu Inspiracji, w którym my na pewno będziemy brali udział, bo na tym festiwalu dowiesz się wielu ciekawych informacji, które tobie mogą pomóc właśnie w twoim rozwoju, w twoich wystąpieniach. Tak więc zachęcamy.
Na Festiwalu Inspiracji, dopowiem jeszcze, będzie nie tylko możliwość posłuchania fascynujących mówców ze Stowarzyszenia Profesjonalnych Mówców, będzie też coś takiego jak tutaj, trening.
Mhm. Mhm.
Ośmiodnio, ośmiogodzinny, całodzienny trening z zakresu prezentacji oraz specjalny masterclass. Masterclass to już jest indywidualny mentoring z mistrzem Polski w przemówieniach publicznych Jerzym Ziętkowskim.
Super.
Także zapraszamy na pakiet całościowy bądź częściowy, ale do zobaczenia w Krakowie.
Super. Na stronie zaprezentuj się kropka p l, rozumiem, będą informacje na ten temat na pewno, tak?
Zaprezentuj się kropka e u.
Kropka E U.
Mamy aspiracje europejskie.
Okej, świetnie.
<laughs>
Tak więc do tej strony zachęcamy. Na pewno pod tym filmem będą linki, będą linki partnerskie, linki przede wszystkim polecające, żebyś mógł się dowiedzieć więcej. Serdecznie Cię pozdrawiamy i mam nadzieję do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!
Do zobaczenia.